W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy do Rabsztyna, gdzie znajduje się chata Kocjana. Po rewitalizacji zamku w Rabsztynie na Jurze, niejako przy okazji, tuż u jego podnóża stanęła drewniana chata Kocjana. Jest to dom z 1862 roku, który w 2004 roku rozebrano i przeniesiono z jednej z dzielnic pobliskiego Olkusza. Natomiast sam Antoni Kocjan, który kiedyś w nim mieszkał, był konstruktorem szybowców. W czasie II wojny światowej aktywnie brał udział w ruchu oporu. Był członkiem referatu lotniczego Armii Krajowej. Zginął z rąk hitlerowskiego okupanta. W chacie, która stanowi obecnie mini muzeum, a może raczej mini skansen, znajdziemy szereg pamiątek i zdjęć sprzed ponad 70 lat. Nie brakuje też sprzętów wyposażenia gospodarstwa.
Wybuchł wojny, zastąpiony przekazem, zgodnie z rozkazem, ewakuował się do Lublina, gdzie miał podjąć pracę w lotniczych warsztatach remontowych. Jego brat, Bolesław Kocjan, jako pilot wziął udział w ewakuacji za granicę samolotów Airfugo. Przez Rumunię, Francję i Anglię przedostał się do Afryki, gdzie podjął służbę w lotnictwie komunikacyjnym. Antoni Kocjan, ranny podczas bombardowania Lublina, w pierwszych dniach października wrócił do zajętej przez Niemców stolicy i wstąpił do tajnej organizacji Sztukerzy. Został aresztowany podczas atargu w dniu 19 września 1940 roku. Po kilku dniach do obozu koncentracyjnego Oświęcimia.
Słucham.
Skierowano go do
Bileciki trzeba kupić?
Ciężka praca i głodowe racje żywnościowe
No to kupimy bilet na zamek, no.
przeczytać w listach, jakie
Wejście do
Dzięki staraniom przyjaciół po 10 miesiącach został zwolniony.
No a gdzie ten bilet można kupić?
Wrócił do Warszawy, gdzie zajął się działalnością.
Halo?
Gdzie ten bilet można kupić?
Wchodzi się do chaty z biletem na zamek.
No. No a gdzie ten bilet mogę kupić?
Na zamku.
To mam iść na zamek i potem do chaty przyjść?
Tak, ale zamek się zwiedza, a chata jest za darmo.
Aha. No to najpierw zwiedzę chatę, potem przyniosę pani bilet, no.
No, proszę pana. Chyba by jakiś kamyków poszukać.
Idę pokazać pani ten bilet. No, teraz jest zgodnie z prawem, tak?
No!
I z przepisami.
Tak.
Kurczę.
Wchodzimy na legalu.
Na legalu.
Tak. I proszę na lewo, tam się zaczął film o Antonim Kocjanie.
Dobrze. Aha, dobra, dobra.
Dobrze. To sobie państwo
No.
Wstąpił do
obejrzą.
Mhm.
lotnika do wojska
No, znalazłam dwa maślaki.
Grzybki. No, jakie ładne.
W 1921 roku wrócił do Olkusza i kontynuował naukę w szkole średniej. Należał do harcerstwa i drużyny pożarniczej. Po maturze w olkuskim gimnazjum rozpoczął studia na Wydziale Elektrotechnicznym Politechniki Warszawskiej. Po 2 latach przeniósł się na Wydział Leśny Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, ale jako wolny słuchacz kontynuował studia na Politechnice, gdzie zainteresował się konstrukcjami lotniczymi. W 1925 roku rozpoczął działalność w sekcji lotniczej Wydziału Mechanicznego Politechniki, gdzie zaprzyjaźnił się m.in. ze Stanisławem Rogalskim, Stanisławem Wigurą i Jerzym Drzewieckim, późniejszymi twórcami słynnych samolotów RWD. Kocjan kierował warsztatami sekcji i pod jego kierunkiem powstawały kolejne samoloty. W październiku 1929 roku Antoni Kocjan ukończył kurs pilotażu. Jego pierwszym szybowcem była Czajka, którą zaprojektował i zbudował w 1931 roku. W tym samym roku uzyskał dyplom pilota szybowcowego. Wkrótce poświęcił się całkowicie konstrukcji szybowców, zakładając z Jerzym Wędrychowskim warsztaty szybowcowe na lotnisku Mokotowskim w Warszawie. Na desce kreślarskiej, a potem w warsztatach Antoniego Kocjana zaczęły powstawać kolejne konstrukcje. W 1932 roku wzbił się w powietrze szybowiec Wrona, a 2 lata później jego ulepszona wersja Wrona Bis. Na takim szybowcu szkoliła się m.in. Jadwiga Piłsudska, córka marszałka Józefa Piłsudskiego. Do wybuchu wojny wybudowano przeszło 360 Wron Bis, które stały się podstawowym szybowcem szkolnym w Polsce. Następnie Antoni Kocjan zaprojektował i zbudował szybowiec Komar, na którym ustanowiono 19 krajowych i międzynarodowych rekordów szybowcowych. Kolejną konstrukcją Antoniego Kocjana był szybowiec Sroka. Zdaniem specjalistów była to jedna z najlepszych konstrukcji Kocjana. Rok później zaprojektował szybowiec akrobacyjny Sokół, a potem szybowiec wyczynowy Mewa. Jednak największą sławę przyniósł mu jednomiejscowy wyczynowy szybowiec Orlik, który zajął drugie miejsce w międzynarodowym konkursie na szybowiec olimpijski.
W 1948 roku amerykański szybownik Paul MacCready uzyskał na Orliku światowy rekord wysokości wynoszący 9600 metrów. Z kolei motoszybowiec Bąk, zbudowany w 1937 roku, przewyższał pozostałe konstrukcje motoszybowców na świecie, o czym świadczą międzynarodowe rekordy wysokości i długości lotu. Praca stanowiła jego pasję, wyżywał się w niej. Miał fantastyczne uzdolnienia w kierunku konstrukcji, zwłaszcza umiejętność prostego ich rozwiązywania. Twierdził, że to, co proste, jest efektem długiego myślenia, a konstrukcje skomplikowane są niedomyślane. Tak o Antonim Kocjanie mówił jego przyjaciel, pilot i konstruktor Michał Ofierski. Rolę, jaką odegrały konstrukcje Kocjana w rozwoju polskiego szybownictwa, można mierzyć ich liczbą. Spośród 1400 szybowców zbudowanych w Polsce w latach 30. połowa była konstrukcji Kocjana. W listopadzie 1929 roku Antoni Kocjan ożenił się z Elżbietą Zanussi, którą poznał, gdy jako student pracował na poczcie. Jego przyjaciele wspominali, że w obcym towarzystwie przebywał niechętnie. Czuł się wtedy nieswojo i był małomówny. Za to w towarzystwie rodziny i bliskich przyjaciół był swobodny, wesoły i rozmowny. Antoni Kocjan często odwiedzał rodzinę w Olkuszu. Się 12 sierpnia 1902 roku we wsi Skalskie. Drewniany dom, w którym przyszedł na świat, wybudował w 1862 roku jego dziadek, Andrzej Kocjan. Matka Antoniego Kocjana, Franciszka, pochodziła z rodziny chłopskiej o tradycjach patriotycznych, a jego ojciec był szanowanym gospodarzem. Antoni Kocjan miał trójkę rodzeństwa: Ludwika, Annę i Bolesława. W 1916 roku Antoni Kocjan rozpoczął naukę w Olkuskim Gimnazjum Męskim imieniem króla Kazimierza Wielkiego. Jako uczeń w lipcu 1920 roku wstąpił na ochotnika do wojska i w składzie 11 Pułku Piechoty walczył na froncie wołyńskim podczas wojny polsko-radzieckiej. Za udział w wojnie otrzymał odznakę Odwagi Obywatelskiego Komitetu Reformy Państwa.
Walczył na froncie wołyńskim.
W 1921 roku wrócił do Olkusza i kontynuował naukę w szkole średniej.
Zanim Myślałam, że zawsze jak spałam u niej, to się bałam, że nam na głowę spadnie.
Należał do harcerstwa i drużyny pożarniczej. Po maturze w Olkuskim Gimnazjum rozpoczął studia na Wydziale Technicznym.
Ten, no, identyczny ciocia Giony też taki. Te obrazy, no, u babci był.
Po 2 latach w okresie szkoły
No i co? Smutno się to skończyło.
Bardzo.
No ale co Państwo zrobią? Czas wojny.
No i tak.
Tak to się skończyło.
W 1925 roku rozpoczął
Ciekawa, ciekawa postać.
No ciekawa i w wieku 42 lat, 2 lat, kiedy go rozstrzelali, to wiecie, aby jeszcze żył ze 20?
To jeszcze by narobił, można rzec.
Ale umysł naprawdę ścisły i mądry.
Tak, bardzo, bardzo. Tak.
Dobry, proszę bilecik.
O, taką makatkę mieliśmy. U babci Sabci była taka.
Pani jest taka jak i ja, oczywiście będzie pani.
Jeszcze. Też tak było napisane, świeża woda. Tak, całe dwa wiaderka.
Ma pani rację, koło domu. Tak, jest tam koło 6 kilometrów między skałeczkami, oczywiście. Tak.
Chłopskiej o tradycjach patriotycznych, a jego ojciec
A to żeście łapki ochrzcili.
No, nowe?
Bo dzisiaj przywieźli przed chwilą nowe, ale niewygodne.
Piękne. Bardzo fajne. Niech się te plastiki z tych sklepów ogrodowych z cedrów schowają. Najlepsze są takie.
Nie, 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 to musiały być takie drewniane, ładne.
Muszą być.
W lipcu 1920 roku wstąpił do ochotnika do wojska i w składzie 11 Pułku Piechoty walczył na froncie niemieckim podczas wojny polsko-radzieckiej. Za udział w wojnie otrzymał odznakę ofiarnych Obywatelskiego Komitetu Obrony Państwa. W 1921 roku wyśredniej należał do harcerstwa.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Po maturze w olkuskim gimnazjum rozpoczął studia na Wydziale Elektrotechnicznym.
Tutaj przy parkingu mamy kasy. Przepraszam. Tutaj przy parkingu mamy toalety. Płatność za toaletę w kasie. Tu jest WC dla inwalidów. Płatność za toaletę w kasie. Idziemy dalej. O, tu mamy kasę. I tu czytamy parking plus WC. Kasa zamku na górze. No to więc tak, trzeba dymać teraz na górę do zamku, tam kupić bilet, żeby tu przyjść potem do WC. Fajne, nie? Bez komentarza. To jeszcze sprawdźmy, czy w ogóle te toalety... Nie, kasa jest zamknięta. Tu jest, o, męskie, to ja tu mogę zajrzeć. No niestety też zamknięte. Dla inwalidów, no cóż, też zamknięte. No i tu jest dla panienek, panien, też zamknięte. No trudno. Dziękujemy.